Witam, witam. Dzisiaj troszkę o kamieniach ozdobnych, ale bardzo malutkich, mikroagaciki z Lubiechowej. Z Lubiechowej koło Wojcieszowa na Dolnym Śląsku. To jest bardzo fajny, stary kamieniołom, który na mapce lokuje się mniej więcej tutaj. Wojcieszów tutaj mamy, Stara Kraśnica, Góry Kaczawskie ogólnie biorąc. I tu koło Lubiechowej jest stary kamieniołom, którego ściana dawno już zarzucona, eksploatacji się nie prowadzi. Wygląda w ten sposób. I tutaj w tych melafirach datowanych na perm występują agaciki, występują ametyściki, ładne rzeczy, z których wybrałem właśnie takie mikro konkrecyjki. No i przeciąłem, wyszlifowałem. Wyszlifował mi pan szlifierz u nas na AGH. No i chcę je pokazać i opowiedzieć o nich, <clears throat> bo są bardzo interesujące, <clears throat> przepraszam, i bardzo ładne. Po kolei, no widać tutaj kolejność krystalizacji <clears throat> krzemionki. Jak widać, one są malutkie, bo tutaj jest 1 cm, czyli ten agacik ma może ze 2 cm niecałe. No ale zdjęcia zrobione spod lupy binokularnej pokazują, jak one fajnie rosły, więc najpierw pustka została zapełniona białym chalcedonem i potem w centrum krystalizacji zaczęły krystalizować kryształki kwarcu. O, tu widać kwarc, prawda? Kryształki, piramidki i z drugiej strony tak samo. I cała, <clears throat> przepraszam, krystalizacja rozwijała się, <clears throat> przepraszam najmocniej, rozwijała się w tą stronę tutaj, prawda? Przybywało tych warstw i to są warstwa kwarcu, warstwa chalcedonu, drobnokrystalicznego kwarcu, warstwa kwarcu, chalcedonu, kwarcu, chalcedonu i potem nastąpiło zapełnianie jeszcze takiej pustki też krystalicznym kwarcem. No to jest maleństwo agacik, bo ma około centymetra, może nie cały centymetr. No i kolejność krystalizacji była taka, że najpierw chalcedon z hematytem, potem kwarc, Potem znowu chalcedon mleczny i w końcu wypełnienie pustki w centralnej części kwarcem krystalicznym. Zastanawiające jest to, bo tutaj te pierwsze fazy tworzenia się agatu to były fazy związane z <clears throat> krystalizacją hematytu, stąd ta warstwa jest czerwona, przepraszam. No i to jest warstwa chalcedonowa, drobnokrystaliczna, więc krystalizacja szybka. Potem nieco wolniejsza krystalizacja kryształów kwarcu, takiego kryształu górskiego, ale mikro, i opal razem z chalcedonem, ten mleczny, i na końcu znowu kwarc krystaliczny. No tutaj tych stadiów krystalizacji tego agatu można wymienić wiele. Też się zaczyna od fazy takiej chalcedonowo-hematytowej, czerwonej, potem jest chalcedon mleczny, potem jest chalcedon z hematytem, chalcedon bezbarwny i zaczyna się krystalizacja kryształu górskiego, który kończy całe zapełnianie tego mikroagaciku bardzo pięknego. Tutaj jest podobna jak gdyby sytuacja, zaczyna się wszystko od powstania małego agatu tutaj, zapełniającego jedną ze ścian, czy rosnącego na jednej ze ścian pustki. I też widać, że to się odbywało w fazach, w stadiach. Potem jest chalcedon mleczny, laminowany z dodatkiem hematytu. Tu taki mecyja jest też malutki, taki agacik bardzo z odrobiną minerałów miedzi zielonych albo też zeolitów, no trudno powiedzieć, bo to malutkie, dokładnie nie badałem. Potem piękne kryształy kwarcu, choć nieduże, też zakończone piramidami. Warstwa wewnętrzna to jest ponownie chalcedon, zabarwiony hematytem na czerwono z takimi wpryśnięciami i szary chalcedon kończy całą zabawę. No tutaj jest ponownie taka sytuacja, że zapełnianie pustki rozpoczyna się tworzeniem się na ścianach pustki takich mikro agacików, potem są takie warstwy z minerałami manganu czarnymi. Następnie kończy się to właśnie warstwą z minerałami manganu. Potem jest chalcedon mleczny, chalcedon z hematytem, o różnej zawartości hematytu, stąd też różna barwa. Potem jest wewnętrzna warstwa kwarcu kryształu górskiego i chalcedon mleczny zakończy całą zabawę. Tu widać też w tej fazie wczesnej na brzegach tworzy się cała masa takich mikroagacików. To jest bardzo piękny agat, też malutki, ma około 1,5 cm. Zaczyna się, to wszystko jest z Lubiechowej, z tego jednego kamieniołomu. Zaczyna się krystalizacja agatu warstwą chalcedonu z hematytem, to jest ta warstwa tutaj. Na ścianach prawdopodobnie roztwory były wysokotemperaturowe. Potem pojawia się szereg warstewek chalcedonowych z takimi smużkami hematytowymi. To we wszystkich miejscach to się powtarza, raz tego hematytu jest więcej, raz mniej. I następnie na tej mlecznej warstwie chalcedonowej rozwija się chalcedon przeźroczysty, a potem wszystko kończy się krystalizacją kryształu górskiego i to z różnych kierunków, z różnych centrów krystalizacji. Tutaj zaczyna się krystalizacja z tej strony, w tą stronę rosną kryształy. Tutaj zaczyna się krystalizacja w tym miejscu, kryształy rosną w tą stronę, a tutaj kryształki rosną z tej części geody w tą stronę. Także widać tutaj różnokierunkowy wzrost kryształów. No i tu jest kolejny agat zapełniony mikrokryształkami kwarcu kryształu górskiego. Rozpoczyna się na ścianach krystalizacja od małych agacików, tutaj, na których narasta warstwa chalcedonu mlecznego i stąd zaczyna się krystalizacja kwarcu kryształów górskich i to pierwsze stadium jest, że tak powiem, krótkotrwałe i kryształy niewielkie rosną, a w drugim ta krystalizacja kryształów górskich jest bardziej rozwinięta. Następnie wszystko zapełnia kalcyt, bo to jest właśnie kalcyt, to nie jest chalcedon, i w środku tego mikroagaciku jest syderyt, węglan żelaza.
Kolejny agacik, bardzo piękny, jego krystalizacja rozpoczyna się na brzegach pustki, tutaj chalcedonem. Potem w jednym miejscu centrum krystalizacji pojawia się sekwencja chalcedonowa, tworzy się mikroagat i w następnym stadium tworzą się smugi chalcedonowe zawierające różną zawartość hematytu. Tu widać taki pigment hematytowy, tutaj jest znowu chalcedon mleczny, tu chalcedon przeźroczysty, znowu chalcedon zawierający hematyt na czerwono, czysty chalcedon mleczny, no i kryształy górskie zapełniają wnętrze tego mikroagaciku. Tutaj jest podobnie, ten jest bajeczny. <laughs> Agacik składający się z wielu małych agatów. Krystalizacja rozpoczyna się na ścianach pustki, gdzie tworzą się w różnych miejscach, tworzy się cała seria agatów. O, tu i tu i tutaj, prawda? One sobie tu wzrastają. Są albo mleczne, albo z dodatkiem hematytu czerwonego. Zresztą hematyt tu występuje w postaci takiej pigmentacji. I te agaty tworzą się na ściankach tej mikropustki, a potem wszystko zaczyna być zapełniane. Tutaj widać, rosną warstwy chalcedonowe, rosną na poszczególnych agatach. Także tu jest cała filozofia poszczególnych zjawisk. W końcu w pustce krystalizuje i krzemionka, i hematyt, i dodatki węglanów niewielkie. I tu ponownie mamy taki agacik, który zaczyna krystalizację na ścianach pustki. Pojawiają się zielone minerały, które ubarwiają brzegi tego agatu. Potem zaczyna się krystalizacja ponownie chalcedonu z hematytem o różnych zawartościach hematytu, większych, mniejszych, ponownie większych. No, w zależności od tego, gdzie ta krystalizacja się rozpoczynała, no to mamy, że tak powiem, kontynuację w różnych miejscach. To powoduje, że ten agat robi się taki bardzo ozdobny, bardzo taki bogaty. I całość zapełnia, środek zapełnia kryształ górski w odcieniu lekko brunatnym.
To jest też taki może niezbyt bogato barwny mikroagacik, ale widać tutaj bardzo konsekwentną krystalizację chalcedonu o różnych barwach. Natomiast centrum tego mikroagacika wypełnia węglan, prawdopodobnie syderyt. No tu jeszcze krystalizują jakieś mikrokryształki, no ale to przy tych badaniach trudno powiedzieć, co to jest dokładnie. No i jeden z ciekawszych, mocno dosyć spękanych agacików, który też rozpoczyna się taką sekwencją krystalizacji zielonych minerałów, a potem z dużą systematycznością krystalizuje chalcedon, czyli drobnokrystaliczny kwarc, który no, jest albo bardziej mleczny, albo barwę ma szarą. Grubość tych lamin wskazuje, że tempo krystalizacji zapełniania tego mikroagacika było nierówne. Raz ten chalcedon tworzył większe laminy, raz, prawda, malusieńkie, cieniusieńkie takie. Problem się pojawia wtedy, kiedy zaczyna się dyskutować o tym, jak to przełożyć na aktywność hydrotermalną tego masywu melafirowego. Widać, że ona się bardzo zmieniała, a poza tym w różnych częściach tego kamieniołomu była różna. Tutaj w różnych częściach te agaty są różne. Także nie można tego wszystkiego ujednolicać, mówiąc, że to wszędzie było tak samo. Do jednego miejsca więcej dopływało hematytu i te mikroagaciki mają takie czerwonawe właśnie te zony. W innych jest to właśnie tak jak tutaj, jest to właściwie prawie bez hematytu. Hematyt tutaj, przepraszam, buduje takie mikrowpryśnięcia, prawda? Hematyt, chalcedon jest szybko krystalizującym mikrokrystalicznym kwarcem, a więc krystalizacja tych lamin w agatach, tych lamin kwarcowych, chalcedonowych odbywała się prawdopodobnie dosyć szybko, natomiast stadia, w których wzrastały kryształy górskie, małe, bo małe, ale jednak bardzo czyste, no, było to stadium, faza, kiedy krystalizacja szła wolno, bo do krystalizacji chalcedonu i kryształów kwarcu dużych, no, wymagane są inne warunki, także to można również przekładać na warunki, które mówią o tym, że najczęściej we wczesnych stadiach tworzenia się tych mikroagacików krystalizacja była szybka, powtarzająca się, stąd też są te laminy, prawda, takie zony. Natomiast większość obserwowanych agatów z tego kamieniołomu w końcowej fazie buduje kwarc, czysty kwarc, kryształ górski, co mówi, że ta faza była fazą wolnej krystalizacji i wolnego tworzenia się większych kryształów kwarcu. Proszę Państwa, tyle o Lubiechowej. Piękne miejsce, polecam zwiedzać. Tam też cała seria innych minerałów występuje i są ametysty, i są cała masa węglanów różnych, minerały zielone właśnie, przenajróżniejsze, cała gama. Miejsce jest bardzo urokliwe, chociaż pierwszy raz tam byłem pod koniec lat 60. ubiegłego stulecia. Ten kamieniołom był dopiero co zamknięty, unieruchomiony. Tam resztki konstrukcji jeszcze zostały betonowych, podkruszarki i tak dalej. No ale skała okazała się niezbyt dobra do produkcji kruszywa i zarzucono ten kamieniołom. Może się tam jeszcze kiedyś wróci. Ściany wyrobiska są mocno przeglądnięte przez kolekcjonerów, także znaleźć ładne okazy nie jest prosto, ale jak człowiek postara się i popracuje, pochodzi z młotkiem, to na pewno coś ładnego się znajdzie. No. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego zobaczenia.